W tym roku jest 21 lat od istnienia firmy Thye-Lokenberg. Zaczynaliśmy produkcję na stołach ręcznych, że tak powiem. Później wprowadziliśmy, w roku 2010 wprowadziliśmy produkcję na stołach automatycznych. Automatyczna produkcja, lepsza jakość, więcej produktów i no to całkiem inaczej wizualnie wygląda takie ruszto robione ręcznie, a ruszto robione maszynowo. Wprowadzamy co roku na rynek polski nowe produkty. Staramy się co roku, ale to różnie z tym wychodzi. Wprowadziliśmy nowe ruszta dla krów. Są to tak zwane drillingi i jest to jedyna firma, która wprowadziła ruszta, gdzie beleczka wynosi ponad 13 cm szerokości. Dla świń taką nowością to jest ruszto od prosiaka do tucznika, gdzie beleczki są przystosowane dla tucznika, a szczeliny już są dla prosiaka. W procesie produkcji wszystkie nasze ruszta są szlifowane. Szlifuje się po to, aby racice u krów, tudzież racice u trzody chlewnej nie ucierpiały, nie zostały, nie zdzierały się i żeby świnki naprawdę miały ten komfort chodzenia po rusztach. Wysyłamy nasze produkty na całą Europę. I Europa Wschodnia, czyli Białoruś, Litwa, Łotwa, Estonia, Szwecja. Nawet było kilka lat, kiedy wysyłaliśmy do Szwajcarii. No, cały czas wysyłamy nasze ruszta do Niemiec. Tam jest duży zbyt na nasze ruszta. Zatrudniamy w tej chwili około 100 pracowników, a firma w ogóle zaczynała od 16 pracowników. Było nas 16 osób łącznie z biurem, łącznie z kierowcami, ze wszystkim. W tej chwili mamy 5 ciężarówek. Zaczynaliśmy też, wiadomo, od jednej. Później najpierw był jeden zakład. Po 10 latach stwierdziliśmy, że no niestety jest takie duże zapotrzebowanie na ruszta, że musimy to rozbudować i dokupiliśmy drugi zakład. Naszym nowym produktem są silosy przejezdne na kiszonkę.
Produkujemy to od 3 lat i rolnicy bardzo chwalą naszą jakość tych silosów. Robimy również zbiorniki na gnojowice oraz zbiorniki do biogazowni. To są nasze najnowsze produkty. Rolnicy nie zamawiają bezpośrednio u nas. Swoje produkty sprzedajemy poprzez producentów wyposażenia dla chlewni czy dla obór i oni zajmują się dystrybucją naszych produktów. Jeżeli chodzi o biogazownię czy zbiorniki na gnojowice, rolnik zgłasza się do nas i w dziale technicznym opracowujemy dokładnie wszystkie wymiary i parametry dotyczące tego konkretnego zamówienia. Robimy ofertę i wtedy już dalej bezpośrednio z klientem rozmawiamy na temat zapłaty, na temat kosztów i budowy danego zbiornika. Rolnik już ma gotową swoją koncepcję, gotowe zezwolenie na taką budowę i dokładnie pod takie zezwolenie robimy ofertę, bo tam już są wyznaczone wysokość takiego obiektu, szerokość, pojemność, to już są konkretne cyfry. Wszystkie nasze produkty są badane przez Baucert niemiecki, to jest kontrola jakości niemiecka i na tej podstawie mamy wydany certyfikat jakości. Wszystkie nasze próbki jadą do Niemiec i tam dokładnie są badane. Także jakość naszego produktu jest naprawdę jak najlepsza. Potwierdzone to jest wszystko certyfikatem, a my z kolei możemy stosować pieczątki ze znakiem certyfikatu i z naszą nazwą. W 2014 roku firma nasza zdobyła nagrodę Forbesa. Dostaliśmy trzecie miejsce w całym województwie lubuskim za najlepiej prowadzoną firmę produkcyjną. To było dla mnie bardzo duże wyróżnienie, bo pracowałam na to 14 lat i nie spodziewałam się takiego wyróżnienia wśród tylu firm, które pracują w województwie lubuskim. Zapraszam wszystkich zainteresowanych na naszą stronę internetową www.thye Lokenberg Polska oraz na media społecznościowe.